Witam wszystkich. Schowam się od wiatru. Słyszycie? Jak piękniutko. A powiem wam, że ja jestem bardzo szczęśliwy w tym momencie, bo jeśli chodzi o te żurawie, to jeden został przez całą zimę tutaj się kręcił i on taki miał wysoki, taki, nie wiem, może złego słowa użyję, płaczliwy głos, taki wołający, taki prawie że zawodzący. Tak nam go szkoda było, tego młodego żurawia. <laughs> Bo to młodziutki akurat żuraw. I tak nam go szkoda było, ale ja powiem wam, jak przyleciały te żurawie, one parę dni temu przyleciały i jak on fajnie zaczął wydawać dźwięki takie, no niesamowite. To coś niesamowitego. Ja nie dałem rady tego nagrać, bo w lesie robiliśmy, spieszyło nam się za każdym razem z rana. Także powiem wam, piękniutko. Piękna serenada tutaj. <laughs> Powiem tak, ja żeby wam jeszcze ten dzień zrobić przyjemniejszy, ja i tak wam robię. O, widać je tam na górce. Tam spacerują, nie wiem czy widać. Żeby wam ten dzień jeszcze przyjemniejszy zrobić, powiem wam, zwróćcie szczególną uwagę na oddychanie. To, co kiedyś mówiłem, to, co kiedyś naprawdę oddychanie daje. Ja dzisiaj na przykład sobie zrobiłem małą sesję taką z 5-minutową. Taka energia niesamowita, takie pozytywne wibracje. Organizm po prostu dostaje, aż ciary po całym organizmie, dostaje powera, natlenienie, oczyszczanie się dzieje wtedy. Ważne jest, żeby po prostu, jeśli bierzecie wdech, to wydychać, wszystko robić przez nos, o tak o, wdech i wydech przez nos, ale jeśli bierzecie ten wdech mocny, głęboki, no tak bez przesady, żeby sobie krzywdy nie zrobić, żeby tam nic nie pękło, i wydychać bardzo powoli, bardzo powoli, minimum 3 razy wolniej jak bierzecie wdech. Czyli bardzo przez nos, bardzo powolutku, tak jakby Tak jakby dozujecie ten wydech, po prostu wydech. I bardzo powoli wydychacie i jak dacie rady, przy całkowitym już wydechu, jak już wypuścicie powietrze, przytrzymać, jeszcze nie wciągać powietrza, tylko przytrzymać jak najdłużej się da. Ja wiem, że to jest ciężkie, ale jak najdłużej. Później znowu zaczerpnąć tego powietrza i znowu długo, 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 długo wydychamy, wydychamy długo, długo, jak najdłużej. Nawet pół minuty, nawet dłużej, jak dacie radę wydychać. I przytrzymać znowu na wydechu, nie zaciągać od razu, przytrzymać nawet parę sekund, jak się da. I znowu. I tak kilka minut. Kilka minut, powiem wam, wszystko się reguluje. <laughs> Emocje się regulują. Wszystko jest piękniutko. Także ja się cieszę bardzo z tego żurawia. Dzisiaj jest taki dzień, że tak bardzo, bardzo mocno się odzywają, bo wtedy tylko jak przyleciały, to on tak reagował, a dzisiaj to ja rozpoznaję tego takiego, tego młodego, bo ja go tutaj całą zimę go słuchaliśmy, gdzieś się kręcił w okolicy. Także zobaczcie, jak tam aż ile wody jest, aż tam porozlewało wszystko. Także piękne rzeczy. My popracowaliśmy z 10 dni w lesie, także też się bardzo cieszymy. Jest niesamowicie, jest. <laughs> Tak jak słychać, energia mnie rozpiera. Pięknie się dzieje, zobaczcie, co tam się dzieje. W jeziorze tyle wody, że aż rozlewa się tutaj ze stawu. Też nam się przelewa. Także pozdrawiamy. A ten lata, tylko lisa szukała. <laughs> Pięknie. Pozdrawiam. Do następnego razu.